Dziesięć kolejnych rzeczy, które rząd powinien zrobić, jeśli naprawdę chce, żeby w Polsce było dobrze. Czyli nie tylko wtedy, gdy zbliżają się wybory i trzeba udawać empatię. Po pierwsze, przestać zrzucać winę na poprzedników, jak dziecko na psa, które zjadło zadanie domowe. Ile można jeszcze słuchać tego samego od dekady? Po drugie, zacząć słuchać ludzi, a nie tylko agencji badania opinii publicznej, które pokazują, co chce usłyszeć własny sztab. Po trzecie, zająć się wreszcie rządzeniem, a nie grą medialną. Mniej konferencji, więcej konkretów, bo obiecywać potrafi nawet wróżbita. Po czwarte, pogonić z państwowych spółek wszystkich krewnych i znajomych królika, którzy zarabiają więcej niż profesorowie, a wiedzą mniej niż przeciętny gimnazjalista. Po piąte, wprowadzić realne konsekwencje dla polityków za mijanie się z prawdą. Skoro za kradzież batonika jest wyrok, to może czas na coś podobnego za kłamstwa wyborcze. Po szóste, przestać rozdawać pieniądze z kieszeni obywatela, opowiadając przy tym bajki o nadwyżce budżetowej, której nawet Excel nie widział. Po siódme, uświadomić sobie, że TikTok, Instagram i inne social media to nie są narzędzia do uprawiania polityki państwowej. Selfie nie zastąpi ustawy. Po ósme, zredukować liczbę ministerstw zajmujących się niczym, zlikwidować Departament Dmuchania w Wiatr i Ministerstwo od Spraw Oczywistych. Po dziewiąte, obowiązkowo wprowadzić testy na kontakt z rzeczywistością, najlepiej raz w miesiącu. Dla wszystkich. Bez wyjątku. Po dziesiąte, przypomnieć sobie, że Polska to nie teatrzyk kukiełek ani plansza do rozgrywek między frakcjami, tylko kraj ludzi, którzy chcą po prostu żyć uczciwie, spokojnie i bez tego wiecznego politycznego cyrku.